Stare powiedzenie mówi, chroń mnie Boże od przyjaciół, przed wrogami obronię się sam. Otóż każdy rzemieślnik za komuny wiedział, że jak rząd otwiera zielone światło dla rzemiosła, to trzeba zwijać interes, bo zaraz będzie jakieś nieszczęście. I to, co jest potrzebne przedsiębiorczości w Polsce, to jest, żeby rząd się od niej odczepił. Ja chcę przypomnieć, że inwestycje amerykańskie idą na Filipiny, bo tam są wulkany. Wybuch wulkanu może zniszczyć firmę, ale od tego się można ubezpieczyć i firmę można odbudować. Wybuch głupoty parlamentu firmy zniszczy o wiele skuteczniej i odbudować potem nie można i przed tym się nie można ubezpieczyć. Dlatego to, czego się boją firmy, to nie to, że rząd co on zrobił, bo to, że on może coś zrobić. Amerykanie mówią tak: niczyje życie, zdrowie ani mienie nie są bezpieczne, kiedy obraduje parlament. Tam na Wiejskiej obraduje parlament i on w każdej chwili może wymyślić nowy podatek, nowy przepis, zakazać tego, zakazać tamtego, prawda? I ludzie się boją. I co jest najważniejsze dla przedsiębiorczości, to to, żeby miała gwarancję, że rząd nie może im nic pomóc, ani oczywiście zaszkodzić. Absolutny brak wtrącania się rządu w przedsiębiorczość to jest warunek rozwoju przedsiębiorczości. To tyle, co miałem do powiedzenia. Państwo mają pytania, to bardzo proszę.
Czy uzgodnione wystąpienie jest w tej chwili z PCC?
Nie, nie jest uzgodnione dziś.
W takim razie jak prawo powinno się zmienić? Pana zdaniem jakie przepisy powinny zostać zmienione, żeby była taka wizja, jaką pan prezentuje?
Mówiąc szczerze, to można by wrócić do ustawy Wilczka z 1988 roku.
To znaczy?
To znaczy, że tam każdy mógł założyć dowolną firmę i rząd tylko tam w kilku czy kilkunastu dziedzinach mógł robić koncesje. W tej chwili jest prawie 300 dziedzin, gdzie obowiązują koncesje, przepisy, zwolnienia i tak dalej. Trzeba wrócić do ustawy Wilczka. To byłoby wielka ulga dla ludzi. I ciekawe, że mnie mówią, oficjalnie mówią ludzie, panu Szejnfeldowi też mówią, że to jest niemożliwe. Że powrót do ustawy Wilczka jest niemożliwy. Czyli za komuny to było możliwe, a teraz nie jest możliwe.
Czyli pana zdaniem nie powinno być żadnej kontroli ze strony państwa, jeśli chodzi o działalność przedsiębiorczości?
To znaczy oczywiście kontrola powinna być, jeśli oni naruszają prawo, w sensie prawa, prawda? Natomiast to, czy przedsiębiorstwo robi samochody, czy motocykle, czy może długopisy akurat się przerzuci, to jest to prywatna sprawa przedsiębiorstwa i rząd nawet nie powinien wiedzieć, co on robi. Po co ma rząd to wiedzieć? Po co rząd ma wiedzieć, ile w Polsce jest samochodów? Przecież jeżeli ludziom zabraknie samochodów, to firmy dostarczą im natychmiast, prawda? W związku z tym po co rząd ma to w ogóle wiedzieć? Nie ma takiej potrzeby.
Czyli do jakiego momentu państwo powinno ingerować w działalność?
W ogóle. Państwo, rząd w ogóle, natomiast parlament ustawami, ale uwaga, to jest bardzo ważna uwaga, ustawa uchwalona przez parlament powinna wchodzić w życie dopiero w 6 lat od chwili uchwalenia.
Chodzi o to, żeby była stabilność, żeby jak człowiek zainwestuje 100 milionów w jakąś fabrykę, to żeby wiedział, że przez 6 lat jest okres zwrotu inwestycji, przynajmniej sobie odrobi. No, człowiek sobie zakłada fabrykę butów bez sznurowadeł, prawda? A tu się dowiaduje, że jest zakaz bez sznurowadeł, jest niezdrowo, prawda? W Unii Europejskiej są głupsze pomysły niż to. Na przykład zakaz żarówek 100-watowych, prawda, albo coś takiego. No to się dowie. A tak jak to wchodzi za 6 lat, to przez 6 lat przynajmniej odrobi to, co włożył w tę fabrykę, bo tyle wynosi okres zwrotu inwestycji. Ponadto, jak jest 6 lat, to posłowie nie tak chętnie głupie ustawy uchwalają, bo one wchodzą w życie dopiero po ich kadencji. W związku z czym one nie widzą tego efektu i to ich powstrzymuje przed uchwalaniem ustaw. To jest bardzo ważna sprawa, to jest ten konserwatyzm. Żeby ustawa wchodziła w życie w 6 lat od chwili uchwalenia. A chcę powiedzieć, że z kół biznesu są postulaty, żeby ten okres wynosił 10 lat.
A państwo może pomagać?
Nie. Nie. Jeżeli państwo komuś pomaga, na przykład temu, co robi, ja wiem, samochody, to z reguły szkodzi temu, kto robi motocykle albo wozy konne, albo koleje szkodzi. I odwrotnie, jak pomaga kolejom, to szkodzi samochodom, prawda? Państwo nie ma pomagać. Gdyby...
Czyli to się samo ma regulować.
Tak, że samo. Nikt nie kasował omnibusów, same się skasowały. Na ich miejscu pojawiły się koleje. Teraz, gdyby państwo nie interweniowało, dawno nie byłoby kolei ani tramwajów w mieście. To jest zabytek. W Warszawie są tramwaje, to jest zabytek XIX-wieczny. I nie można ich zlikwidować, bo państwo ingeruje, żeby im pomóc. Prawda? Gdyby zlikwidować te torowiska, niech pani patrzy na ulicę Prostą w Warszawie. Jakby zlikwidować te torowiska, to ile samochodów by przyjechało potem? Każdy warszawiak wie, prawda? Ale państwo pomaga. Niech się odczepi.
A skąd taki pomysł na dzisiejszą kampanię słodką?
A to mamy zaprzyjaźnione takie przedsiębiorstwo, które się reklamuje, robiąc bardzo dobre szarlotki. Polecamy państwa.
Życie przedsiębiorców jest dosyć gorzkie. Postanowiliśmy, żeby o tym mówić, trochę trzeba je osłodzić.
Gorzkie, no tak, ale trzeba to osłodzić, tak jest.
Marcin Gancarz, Panorama. Ja mam do pana pytanie. Jak pan ocenia pomoc rządu dla osób poszkodowanych w wyniku powodzi? Czy rząd w ogóle powinien pomagać takim osobom?
Ale to nie jest kwestia gospodarcza. Ja mówiłem o pomaganiu w kwestii gospodarczej. I tyle. Natomiast rząd pomaga dlatego, bo to rząd spowodował tę powódź niejako. Wie pan, co jest lejek? Widział pan kiedyś lejek?
Mhm.
No to niech pan sobie wyobrazi teraz rzekę, u góry te tysiące do rzeczy, zrobiono tam wały. Te wały spowodowały, że ta cała woda wlewa się w jedno koryto i tam robi wielką powódź. To rząd, budując te wały tam na górze, spowodował konieczność budowy wałów tutaj. Gdyby rząd tego nie zrobił, to by nie było problemu. No teraz rząd narozrabiał, to teraz niech rząd odpowiada. No tak ludzie mówią i mają rację.
Ja mam jeszcze pytanie. Czy pan wykorzystuje w swojej kampanii wyborczej nowe technologie? I w jaki sposób?
To znaczy, towarzysz Gomułka powiedział, że trzeba stosować najnowsze zdobycze nauki i techniki i na przykład 2 razy 2 jest 4 i ja stosuję ten zdobycz techniki, że 2 razy 2 jest 4, prawda? Bo dzisiaj się wierzy, że 2 razy 2 jest 14 i tak się dobrze, bo za komuny było 2 razy 2 było 22. Bo teraz jest 14, a ja stosuję nową tę zdobycz, że to jest 4, proszę pana. I nie to, że trzeba mniej interweniować, tylko trzeba w ogóle nie interweniować. I to jest to, bo ludzie mówią, że jak zmniejszy interwencję, to jest dobrze, to zlikwidujmy ją w ogóle. I to jest proste. Jakie zdobycze techniki? Na przykład mamy internet, prawda, to jest nowa technika, mamy różne inne takie gadżety, ale szczerze mówiąc, to nie jest ważne, czy ja to pokazuję na tablicy świetlnej, też będzie w Warszawie, czy pokazuję to na banerze, czy nie. Ważne jest, co ja pokazuję. A to jak to miga, to wie pan, to jest na wyborach w Indiach, gdzie są analfabeci i patrzą, co ładnie miga. A ja mówię do ludzi, którym nie zależy na tym, żeby ładnie migało, tylko żeby była treść właściwa. Więc w internecie to jest bardzo śmiesznie, bo ja mam z reguły drugie miejsce i to w dziwnych układach. Na jednych portalach mam drugie miejsce za panem Komorowskim, na innych mam drugie miejsce za panem Kaczyńskim. Bardzo różnie, czasami trzecie bywa, ale to poniżej trzeciego miejsca w zasadzie nie schodzę. No ale to jest internet. W internecie są ludzie, którzy mają wiadomości prawdziwe, niecenzurowane, wiadomości może z różnych źródeł, z zagranicy również, a nie tylko to, co reżimowa prasa i telewizja podaje.